Do oglądania sto pięćdziesiątego czwartego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Agata. Dzisiejszy program razem ze mną poprowadzi W programie zobaczymy
Karolina.
Dzień Bezpiecznego Internetu, wyjątkowy gość na kółku historycznym, pasowanie na czytelników uczniów klas pierwszych, pierwszaki zostają świetlikami, kolejna odsłona akcji Podaruj książkę bibliotece, zimowe krajobrazy klasy trzeciej C, walentynkowe szaleństwo.
W tym roku po raz dziewiąty obchodziliśmy w Polsce Dzień Bezpiecznego Internetu.
Jest to bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa.
W holu szkoły pojawiła się gazetka na ten temat, a przygotowały je pani psycholog i pani pedagog.
Każdy z nas niemal codziennie zagląda do sieci, ale nie wszyscy wiedzą, jak świadomie i bezpiecznie z niej korzystać. Przypominamy, że nie wolno na przykład bez zgody kolegi, koleżanki wrzucać ich zdjęć do internetu, szczególnie gdy mogą stać się obiektem żartów lub go obrażać. Pamiętajcie o tym, by nie ujawniać nieznajomym waszych danych teleadresowych i osobowych. Rozmawiajcie z rodzicami o nowo poznanych osobach, informacjach, jakie znaleźliście w internecie oraz na jakie strony wchodzicie.
Nie podawaj swoich danych w sieci, ponieważ jest to niebezpieczne.
Jeżeli coś Cię zaniepokoi, opowiedz o tym rodzicom.
Nie ufaj osobom poznanym w internecie.
Pamiętaj, że tak naprawdę wcale nie znasz osób poznanych w sieci.
Nie odpowiadaj na zaczepki w internecie i nie kontaktuj się z osobami, które cię prześladują.
Sieciaki to bezpieczna strona dla dzieci. Nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie komputera. Opracuj w domu z rodzicami umowę dotyczącą korzystania z internetu.
Nie podawaj swoich haseł do poczty internetowej.
Kontakt z internetowymi oszustami jest bardzo niebezpieczny.
W lutym obchodzimy Dzień Sybiraka. Jest on upamiętnieniem tragicznych wydarzeń z dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Wtedy to odbyła się największa deportacja ludności polskiej na wschód.
Z tej okazji na zajęciach kółka historycznego została zaproszona pani Jadwiga Gołdynia.
Na zajęcia kółka historycznego została zaproszona pani Jadwiga Gołdynia, mieszkanka Oświęcimia, sybiraczka, działaczka opozycji w latach osiemdziesiątych. Pani Jadwiga urodziła się we Lwowie. Jej dziadek zginął w Katyniu, a ojciec walczył w polskiej armii generała Andersa oraz w Anglii. W spotkaniu wzięło udział dwudziestu uczniów zapisanych na kółko oraz sześciu zainteresowanych tą tematyką. Wspomnienia pani Gołdyni bardzo wzruszyły i zaciekawiły uczniów. Dowodem na to były liczne pytania, które zadawali gościowi.
Moja mama należała do tej drugiej partii, Gdzie pociąg się zatrzymywał w stepach, jakie to są obszary, to wiecie, wysadzali po kilka osób i pociąg jechał dalej. A wy sobie róbcie, co chcecie.
Z biblioteki szkolnej pierwszaki korzystają już od drugiego półrocza. Nadszedł czas, aby zostali uroczyście pasowani na czytelników.
Z tej okazji dziewczynki z klubu czytelnika przygotowały krótką inscenizację.
Pierwszaki już od dłuższego czasu odwiedzały szkolną bibliotekę. Teraz jednak nadszedł czas, by powitać ich w gronie czytelników. Z tej okazji klub czytelnika wraz z panią bibliotekarką przygotował dla nich uroczyste pasowanie. Pierwszaki musiały pokonać kilka przeszkód zagadek, ułożyć hasło z literek, które zdobyli po drodze i udowodnić, że znają zasady właściwego obchodzenia się z książkami. Dzieci uważnie słuchały opowiadania, jak powstaje książka oraz złożyły przysięgę, zostając przyjaciółmi książek. Na zakończenie każdy otrzymał zakładkę wykonaną przez członków klubu. Mamy nadzieję, że nowi czytelnicy będą systematycznie odwiedzać naszą bibliotekę i zapamiętają motto Umberto Eco: kto czyta książki, żyje podwójnie.
W świetlicy szkolnej również odbyło się pasowanie.
Pierwszaki musiały się zmierzyć z różnymi zadaniami, by zostać świetlikiem. Zobaczmy.
Jak co roku w naszej świetlicy odbyło się pasowanie na świetlika. Trzecie klasy przygotowały zadania, z którymi musieli zmierzyć się kandydaci, czyli uczniowie klas pierwszych. Nasze pierwszaki bardzo dobrze opanowały działania matematyczne do pięciu, czytanie prostych tekstów czy rozpoznawanie samogłosek i spółgłosek. Jednym z trudniejszych zadań było powtórzenie zdania. Może sami spróbujecie? Oto kilka przykładów. Czy tata czyta cytaty z Tacyta? Jola lojalna, Jola nielojalna.
Cieszymy się, że znalazły się następne osoby, które wsparły naszą bibliotekę. Zapraszamy następnych darczyńców.
W ten sposób książki nie będą leżały bezużytecznie na półkach.
Z faktów czwórki dowiedziałam się, że do naszej szkolnej biblioteki można przynieść książki. Ja przyniosłam takie. Serię Martynka,
Agata.
Calineczkę, Czerwonego Kapturka i Reksia.
Przyniosłam książkę do biblioteki i wpisano mnie na listę specjalną, kto przyniósł książkę.
Przyniosłam siedem książek z wielkiej kolekcji bajek. Zapraszam do przeczytania w bibliotece szkolnej.
Klasa trzecia C na zajęciach zintegrowanych utrwalała zimowy pejzaż.
Prace były wykonywane różnymi technikami. Zobaczmy.
Klasa trzecia C na kilku ostatnich zajęciach czytała i omawiała lekturę Anaruk chłopiec Grenlandii. Poznawali przy tym cechy i uroki strefy polarnej. Następnie wykonywali prace plastyczne przedstawiające zimowy krajobraz różnymi technikami. Dzieci korzystały z wielorakich materiałów – koronek, gazy, sznurków i wacików. Całość została wykończona białą pastą do zębów. Pracę można podziwiać na klasowej gazetce.
Na zajęciach zintegrowanych robiliśmy obrazki związane z zimą. Do tej pracy wykorzystaliśmy pastę, waciki i różne smaczki.
Tydzień kończymy świętem, które przyszło do nas całkiem niedawno z Ameryki. Na zajęcia związane z walentynkami zaprosiła nas klasa trzecia A.
Walentynki to święto zakochanych.
W sklepiku naszej szkoły można było kupić kartki walentynkowe. Dzisiaj obchodzimy walentynki, czyli Dzień Zakochanych. Nazwa walentynki pochodzi od świętego Walentego, patrona zakochanych. Dzień Zakochanych, walentynki obchodzone są na całym świecie jako święto miłości. Tego dnia wysyłamy sobie kartkę z życzeniami.
To serce zrobiłam dla mojej mamy.
Walentynkowe serduszko zrobiłam dla babci.
Walentynkowe serduszko dedykuję mojemu małemu bratu.
Serduszko zrobiłam dla cioci.
Moje serduszko zrobiłam dla mamy.
A ja wykonałam dla mojej mamy. Ja dostałam walentynkę. Kocham róże, obłoki, kocham świat szeroki, kocham gwiazdy na niebie, a najbardziej kocham ciebie.
Dostałam walentynkę. Sześć małych serduszek, jeszcze cztery robaczki i też słodkie buziaczki.
Jeśli chodzisz, to z farmerem, jeśli jeździsz, to rowerem, jeśli kochać, to na stałe albo nie zaczynać wcale.
W dzień świętego Walentego nie chcę spotkać się z kolegą, nie chcę bawić się z rodzinką, chcę być twoją walentynką.
Walentynki zrobiłam dla Marzenki, dla Oli i dla Dominiki i dla Adriana. Dam tą laurkę komuś, kto, z kim bardzo lubię grać w piłkę.
Walentynek pozdrawiamy panią Gosię, która jest chora.
Chciałabym pozdrowić ze szkoły jedenastki moją najlepszą przyjaciółkę Natalkę.
Zrobiłam walentynki dla rodziców, dla Igora, dla Oli.
A ja zrobiłam laurkę dla mojego ulubionego kolegi Szymona.
Bardzo dziękuję wszystkim za otrzymane walentynki w tak szczególnym dniu.
Serdecznie pozdrawiam klasę szóstą C, od, od której otrzymałam tak piękną, słodką walentynkę. Ja też bardzo ich kocham.
Pozdrawiam moją byłą wychowawczynię, panią Ewę Nogę.
Pozdrawiam moją ciocię Monikę Kitę, która pracuje w bibliotece szkolnej.
Z okazji walentynek pozdrawiamy klasę szóstą B, panią Ewę Nogę oraz pana Krzyżaka.
A to walentynka od nas dla pana Stasia.
Dziękuję bardzo.
Przypominamy, że można nas oglądać na szkolnej stronie internetowej, blogu Faktów Czwórki oraz Facebooku. sto pięćdziesiąty czwarty odcinek Faktów Czwórki prowadziła Agata wraz
z Karoliną.
Oglądajcie nas! Pa, pa!